Pyta też Hubert o jakieś najbardziej stresowe sytuacje jako organizatorów. Tutaj chyba głównie pytanie do Tomka. Jakieś nieprzewidywane sytuacje, jak to, jak to wyglądało i co wspominacie? Myślę, że tutaj po części Hubert odnosi się też do ostatniego Lech Cupu, tak?
Do swojej sytuacji. <laughs> Tak, tak.
Bo pamiętamy, że tam na hali Arena była wielka awaria, gdzieś tam sufit się zaczął sypać kilka dni przed eventem, no i cały Lech Conference, Lech Cup został przesunięty na inną halę.
U Grześka w, w Krośnie na dzień przed turniejem balon się położył, tak?
Też. Tak, tak.
Także taki...
To już legendarna historia, a w Wieliczce z kolei powódź, tak?
Tak. Ale myślę,
W tym, w tym roku.
Wieliczce, Wieliczce powódź, ale myślę, że słuchają nas miliony słuchaczów, to możemy, Tomek, chyba powiedzieć o Juventusie i o Sokoliku, bo tutaj była historia, która bez precedensu chyba nawet dla organizatorów Lecha Cup i Legii Cup, bo była taka sytuacja, że Juventus jakoś tak wyszło, że lot powrotny miał z Wrocławia w poniedziałek.
Tak, możemy powiedzieć, oczywiście.
Mhm.
W związku z tym, że ja jestem z Wrocławia, a byłem tam na turnieju, tam był, kogo tam mieliśmy, Borussię Dortmund, Broma Pojkarna, no jakieś tam powiedzmy moje kluby, w cudzysłowie moje. I Tomek poprosił mnie przed turniejem, czy będę mógł z tym Juventusem wrócić w poniedziałek do Wrocławia, skoro i tak jadę do Wrocławia. Pomyślałem sobie, fajna przygoda, wrócę sobie z Juventusem. A mało osób wie, że
Może Ronaldo będzie.
no, ja wolę tego drugiego z Barcelony, wiesz? <laughs> Słuchajcie, i była taka niestety szereg, no pech to mało powiedziane, na autostradzie A cztery. Były dwa bardzo poważne zdarzenia drogowe, znaczy wypadki, lądował helikopter i, i no jakby to powiedzieć, Juventus spóźnił się na lot powrotny do Turynu.
Mhm.
I ja z osoby, która miała sobie w tym, w tym busiku sobie po prostu przejechać z Juventusem i, i miło pogaworzyć, stałem się po prostu osobą, która była w środku tego, nazwijmy to piekiełka, kontakt telefoniczny cały czas z Tomkiem Popielą, z Darkiem Baboniem, co robić, dzwonił jakiś tam, prawda, nie wiem, czy tam jakiś koordynator akademii, który, bo tak się złożyło, że trenerzy z Juventusu jak jeden mąż nie kompletnie po angielsku nie rozmawiali, więc, więc kontakt był tak jakby przeze mnie.
Mhm.
I tak wtedy pomyślałem sobie, mówię, kurczę, co ja tutaj robię, tak? Bo to była sytuacja dla mnie też stresująca, bo, bo poniekąd byłem odbierany przez trenerów jako osoba, powiedzmy, no nie wiem jak to nazwać, kontaktowa, decyzyjna, gdzie tak na, tak na dobrą sprawę nie było.
Która zapchała autostradę.
Natomiast jeśli mówimy o sytuacjach stresujących, dla mnie to, było, to była tylko jako taka sytuacja stresująca, ale myślę, że dla Tomka i dla Darka, którzy musieli podejmować decyzję odnośnie kup, kupna biletów w poniedziałek na lot powrotny Juventusu z Poznania we wtorek.
Z Poznania.
I słuchajcie, ja byłem w środku i już pomijam, pomijam opinię na temat opinii o, o Polsce, znaczy pomijam opinię na temat zdania Włochów, bo to było widać po ich minach, na temat naszych dróg, na temat naszego kraju, to jeśli, to jak oni dowiedzieli się, będąc we Wrocławiu, po, po naprawdę, nie wiem, chyba dziewięciogodzinnej podróży z, z hotelu chyba, w, gdzie oni byli, Tomek, w Nowym Sączu, w Nowym Sączu, jak oni się dowiedzieli, że mają jeszcze jechać teraz do Poznania, a byliśmy w tym największym korku, jaki może się, prawda, przytrafić gdzieś tam po południu w, w polskich dużych miastach, to po prostu było mi ich szkoda.
Nowego Sącza.
Było mi ich szkoda.
No dobra, ale co w takiej sytuacji, to od razu zapytam, a jednocześnie uruchomimy naszą linię, bo jeśli ktoś ma ochotę porozmawiać z wami pod numerem dwadzieścia dwa dwieście dziewiętnaście pięćdziesiąt trzydzieści jeden, może do nas zadzwonić i za chwilkę podyskutujemy sobie tutaj o turniejach piłkarskich. No ale jak, jak to się skończyło, bo, bo ta, tak naprawdę to nie jest wina ani twoja, Tomku, ani tym bardziej Piotrka, który, <laughs> który chciał pomóc.
No oczywiście, że, oczywiście, że nie, to nie jest. Tym bardziej, tym bardziej, że Juventus wyjechał z zapasem prawie ośmiogodzinnym, także
Moja zupełnie nie.
Mhm. Ale też nie jest to wina Juventusu, tak?
droga z... No też nie jest wina Juventusu i myśmy się w życiu nie spodziewali, bo przecież co roku jakaś drużyna ląduje we Wrocławiu, czy, mhm. czy wylatuje z Wrocławia i nigdy nie było problemów. Pech chciał, że, że w jednym, tak jak Piotrek mówi, że w jednym czasie były dwa czy trzy wypadki na autostradzie. No i trzeba było szybko reagować. Mówię, my chyba stanęliśmy na wysokości zadania, zrobiliśmy to, co w naszej mocy, przetransportowaliśmy zespół do, do Poznania, wynajęliśmy im hotel, kupiliśmy nowe bilety. Tylko skończyło się to tym, że, że uszczupliło na, to nasz budżet z tego roku o piętnaście tysięcy. Taka mała niespodzianka.
Mhm.
A jeszcze, a jeszcze dodam, że doszło do, do ciekawej sytuacji, to, to, to Tomek chyba gdzieś tam swoimi drogami, yy, prawda, prywatnymi, ale zostało załatwione, ale została załatwiona eskorta policji nawet, słuchajcie, żeby, żeby nas na to lotnisko yy, możliwie najszybciej dostarczyć, ale, ale nasze spotkanie z policją nastąpiło już w takim momencie, że, że ja po prostu podszedłem tylko do, na stacji benzynowej do, do tego radiowozu i po prostu podziękowałem i powiedziałem, że to już nie, to już nie trzeba, <laughs> bo, bo już było po czasie, tak.
Na sygnale, tak. Ale warto, warto tu podziękować właśnie policjantom, bo mówię, to jest takie zgłoszenie, mie- <laughs> zgłoszenie mieli nietypowe, ale, ale podjęli temat naprawdę i tutaj chylę czoła, że chcieli pomóc.
Tak, bo naprawdę to słuchajcie, to, to mało kto o tym wie. Tak. I słuchajcie, i, i na początku była taka sytuacja, że no zmęczeni trenerzy Juventusu, prawda, no słuchajcie, co można zaproponować ekipie na polskiej stacji? No co można? Hot doga oczywiście, tak? <laughs> Niestety, znaczy niestety, na początku kiwali głowami, że nie, tylko dzieciom jakieś tam, prawda, ciastka, a później po prostu wszyscy jak jeden mąż jedli te hot dogi <laughs> i słuchajcie, i, i naprawdę, i, i tak sobie żartowaliśmy z trenerami Juventusu, słuchajcie, co by było, gdyby to był trener, gdyby to był syn Cristiano Ronaldo, który, tak jak Tomek mówi, był awizowany. I jeden z tych, takim, takim łamanym angielskim, jeden z tych, tych, z tych trenerów, czy tam, już nie pamiętam, masażysta, czy ktoś ze staffu powiedział, jak to co, wysłałby po nas swój samolot prywatny i byśmy <laughs> szybko wrócili do domu.